Zakład Zieleni Miejskiej w Strzegomiu, mieszczący się przy ulicy Krótkiej, został zlikwidowany w 2004 roku. Od tej pory miejsce to stało się niebezpieczne dla mieszkańców, szczególnie wieczorami i nocą. Działania władz gminy doprowadziły do chwili, kiedy zagospodarowanie tego terenu staje się faktem.
I chcemy w centrum miasta pozbyć się chaszczy, a wybudować domy. Już jeden z domów stoi, został sprzedana druga działka pod budynek wielorodzinny, a już niebawem, w ostatnich dniach października, 30 października odbędzie się przetarg na działki, gdzie będzie można stawiać zabudowę szeregową, bądź też działki na domki jednorodzinne.
W chwili obecnej trwa uzbrojenie terenu, które zakończy się w 2014 roku, a obejmie ono wykonanie sieci wodnej, deszczowej i kanalizacji. Wykonane zostanie również oświetlenie i drogi.
Jest to bardzo ważne, bo centrum miasta i chaszcze, więc wzrośnie liczba mieszkańców samego centrum, ale to nie jest taka pierwsze nasze działanie w samym centrum, bo mamy jeszcze dwie działki bardzo ważne. Jedna z nich to działka, gdzie w tej chwili mieści się siedziba wodociągów i kanalizacji naszej spółki. Zajmuje też bardzo duży teren w centrum miasta i też już mamy wszystkie działania podjęte. W tej chwili spółka też czyni starania, by wyprowadzić się na peryferię miasta, tam gdzie kiedyś była, więc wróci do siebie na ulicę Aleja Wojska Polskiego i tam też powstaną budynki wielorodzinne z usługami w parterze.
Planując zagospodarowanie centrum, Rada Miejska podjęła również decyzję o tym, że na terenie byłego przystanku PKS będzie możliwość budowy budynków wielorodzinnych z usługami w parterze.
Cieszę się, że centrum miasta będzie jak centrum miasta, a nie chaszcze, jak widzicie, zarośnięte od 2004 roku. Bardzo się z tego cieszę, że udało się to zrealizować, że idzie realizacja tego.
W centrum miasta zamieszka zdecydowanie więcej mieszkańców niż dziś.